Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy eksplorować Nether. Tak. Będziemy eksplorować Nether, bo no w poprzednim odcinku z Hardcora dotarliśmy właśnie do Netheru i nie było przez długi czas odcinków, ale nadrobimy to i te odcinki już będą się pojawiać. No więc będą się pojawiać odcinki teraz i myślę, że nadrobimy to jutro. Raczej chcę was poinformować, że jutro raczej nie będzie filmów, ale nie jestem tego pewien, a jeżeli pojawi się jakiś film, to zachęcam do obejrzenia, ale zastanawiam się jeszcze nad tym, ale dokładniej, czekaj, wyłączę sobie tylko teksturpaka, bo mam włączony ten. A Better Dog sobie zostawię, żeby mieć na potem, bo jak chcę mieć psa, to no. Gdzie to jest? O, tu jest ten, creepery. O, szlak! Uciekam! Czy mam jakieś jedzenie? Coś mamy. Coś mamy. Chciałem głównie... Nie mam craftinga, a jeżeli tu jest, to nie mam go. A zdecydowanie chciałbym zrobić sobie te, jak to się nazywa? Chciałbym zrobić no kurde, crafting. Czemu ja jestem takim dzbanem na każdym filmie? Nie wiem. Ale chcę zrobić crafting, żeby skraftować sobie złote buty, bo w Netherze żyją te pigliny i mogą mnie bić, a ja nie chcę, żeby mnie biły, dlatego muszę na siebie mieć coś złotego. Mam to. Też zaraz wyrzucę jakieś niepotrzebne rzeczy, które w ogóle mi nie są potrzebne. Coś, więc tak. Złoto. Drewno. I co mi nie jest potrzebne? To mi nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne na pewno. Płytę może sobie zostawię. Na pewno mi to nie jest potrzebne. Co to jest? Przebicie 1. Czy to mi się aktualnie... To mi się raczej nie przyda. To mi się nie przyda.
Czy coś mi się jeszcze przyda? To mi, albo nie wiem. Nic, czy nic mi się przyda? Albo dobra, to też wyrzucam, to też wyrzucam. Też, tak. Jedzenie. Musimy zadbać o ciepły posiłek. W sumie mogę od razu tak to robić, nie? Żeby mieć od razu pieczony. Myślę, że jest to całkiem dobry plan. Dobra. Muszę, nie mam wyjścia. Ja też muszę coś jeść. Come on. Mamy schaba. Owca. No i już mam pełny ekwipunek. Dobra. Kartki na pewno mi nie są potrzebne. Coś mi jeszcze? Dobra, chodź tu. Chce mi się jeść, ale dobra. Leżysz. Co ty zrobiłaś tu? Dobra. Mamy jeszcze trochę jedzenia, a najwyżej jeszcze coś upolujemy. Idź. Idź. No. Upolujemy coś w netherze, bo tam też są te... Nie pamiętam, jak się to nazywa. Z gliny obstawiam. Te takie, ja to nazywam tymi. Takie świnie. Ja to nazywam dzikami ogólnie. Taki albo świniami netherowymi. Dobra, zobaczycie. Musimy coś jeść jeszcze przed wejściem. Ja wam pokażę plan. Ja chcę rozwalić portal, ponieważ chciałbym, żeby przeteleportowała mnie w jakieś po prostu miejsce takie, a jednak na przykład w netherze to jest 8 kratek różnych rzeczy, więc jakbym skopał sobie ten portal, to bym był daleko. I jakbym był daleko, to by było ten, bo ogólnie chcę wioskę znaleźć, a tu mi jakoś nie idzie, a bez sensu jest po prostu według mnie szukać jak ten. Więc tak. Skopujemy to wszystko. Może coś znajdziemy? Uj. <laughs> O!
Ty! Dostał? Nie dostał. Czy ja mam te złote buty? Mam na szczęście. Fuck. Gorzej być nie mogło, tak szczerze. Nie, ja uciekam, ja uciekam, bo robi się źle. Niedobrze. Jakiś koszta. Jak ja dostanę, to ja umrę, nie? To będzie... Tak! Ta seria zakończyła! Fuck. On mnie nie widzi, on mnie nie widzi, nie? Czekaj, ja mam łuk, ja mam łuk. No, czekaj. Nether to... No, gdzie on jest? Tam jest forteca? Nie widzę tutaj. Ja to skopuję, nie? Ale dosłownie miałem obsrany tyłek. Dobrze, że sobie gdzieś poszedł, bo miałbym przesrane. Ja wolę jednak ten łuk trzymać po prostu i zaraz też bym przepalił sobie złoto w sumie. Wytradowałbym się zaraz z jakimś piglinem, ale najpierw bym chciał znaleźć jakiś fajny biom do tego. Głównie chodzi mi o las, żeby mieć więcej drewna. Ten las netherowy. Nieważne czerwony czy niebieski, po prostu żeby... No. Ja skopuję ten portal, żeby... Aha. Jezu, żeby bambik. Lecimy. Skopałem to wszystko? Tak, skopałem. Mam 16. Oho. Pójdę w tą... Kto mnie bije? Chłop! Chłopie! Zostaw! Nie! Jak ten Robin Hood mnie trafi, to ja jestem pełen podziwu. Dobra. Kolejny jakiś Robin Hood. Tam jest chyba las, albo tak mi się wydaje. Jest jakiś sposób na szybsze poruszanie się? Bo po tym piasku już to naprawdę... Robin Hoodzie wcale mnie tu nie ma. Miecz! A! A! Idź, zostaw.
Wybaczcie za te odgłosy. Wyprawa do Netheru jest niebezpieczna. Powiem tyle. Jakbym miał się zapuścić w jakiś bastion, to raczej z takimi lepszymi itemami bym wolał. Co tu? Nie było mi tu. Robin Hoody. No! Jak trafisz w tą tarczę, to ty jesteś jakimś to po prostu Robinem. Oho! Tam, patrzcie, co tam lata. Niedobrze. Nie wiem, czy to jest las, czy to nie jest las. Ale pójdę sobie może. Koleś, nie mam na ciebie nerwów. Podbiłem to chyba. Czekaj. Szlak nie trafia. Gdzie on jest? No, poszedł sobie. Całe szczęście. Ja tu zmarnuję całe moje żarcie w tym netherze. Co przyszykowałem. Myślałem, że nie będzie. Nie! Widzieliście, jak blisko było, żeby mnie zrzucił? No. Gdzie jesteśmy? Daleko, dobra. Bo ja byłem blisko. Dosłownie. Ja. Czemu tu się nie chce tu ustawić? Halo. O. Ja dosłownie już miałem tu, nie, że ja tam jestem w myślach. W mojej głowie tak miałem. Mam nadzieję, że nie spotkamy tu żadnych ziomów. Jakichś latających, kurde, meduz, czy kałamarnic. Czyli gastu, rzecz jasna. Nie, ja <laughs> wolę. Mogłem tego nie mówić. O, czemu ja nie mogę cię trafić? Koleś! Płacz! <gasps> Pokonałem go! Pierwszy gaz zabity na trybie hardcore. Teraz tu. I pójdziemy ten. Tu są te magmołazy. Tak to się chyba nazywa. Tak to się zwie. O, tu jest lepszy biom. Nie wiem, czy ja nie robię. Ile mam strzał? Muszę. Dostałeś? Ja tu. Fuck.
Wybaczcie, ale wiem, że moja ucieczka nie wygląda ikonicznie. Tam lata. Ja po prostu go ominę, bo nie mam strzał. I bym dotradował się z piglinami, ale problem jest taki, że piglinów nie mam. Tego potrzebuję. Nie, lawy nie. Całe szczęście, że tu się... Kolejny! Ich tu dwóch jest, czy on zrobił kółko? Nie wytrzymam. Dwóch ich tu jest, bo jeden jest po tej stronie, drugi po tamtej. Jeden gdzieś tu lata, ja to czuję. Nie chcę wiedzieć gdzie, ale obawiam się, że moja przeprawa przez ten nether może się zakończyć źle. Ja ogólnie, jak już mówiłem, jestem amatorem w hardcora i no, ta przygoda faktycznie może zakończyć się nie tak, jak chciałem. Idź, dobra. Co ty chcesz? Cześć. Mam nadzieję, że on mnie nie posunie. O, tego chcę. To będzie mój budulec, ten... No, netherrack będzie moim budulcem, by się budować. Ja się boję, nie. Ja się nie buduję Spirit Bridge'em. Emocje, rzecz jasna. Że spadnę, negatywne. Idź, mnie tu nie ma. Fajnie, gdyby to było. Oho. Ja tu chyba nie doskoczę, w sensie wolę nie próbować, czy tu doskoczę, dlatego no. Gdzieś ty jest. Lawa. O kurde. Czy ja może sobie to dam do paska. Muszę się zregenerować, a drugiego walnę surowego, żeby no, jakoś utrzymać się.
Nie patrz się. Mnie tu nie ma. Nie lubię ghastów, widzowie. Nie wiem, jak mnie słychać, ale mam nadzieję, że dobrze. Bo ogólnie ja mam słaby mikrofon jakiś. Więc jak mnie będzie słabo słychać, to no. Kolejny taki biom. Dobra. O, forteca! Nie wiem, czy ja tam chcę iść. Robin Hood. Chodź ty. Ja. Au! Tarcza mi się rozwali. Nie mogę ryzykować! O, to jest ryzykowanie! O, fuck. Fuck. O kurde. Ale było blisko. Halo. No. A zamiast tego. Kurczaczek. Nie, tam są blazy, ja nie wiem, czy ja tam chcę iść. Bo niby mam tarczę, ale taką na rozwaleniu, a żelaza nie mam. Dobra. Widzowie, ja mam plan. Skończymy odcinek. Jutro się wystakujemy, tak ten. W sensie w następnym odcinku będę się stakował. I jak będę się stakował, to wrócę tutaj. Wrócę tu. I ja wrócę wtedy tutaj, po nich głównie. W sensie na tą fortecę już taki wystakowany. Będziemy się stakowali. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Gdzie w ogóle jesteśmy? Jesteśmy na jakiejś pustyni. Oczekiwałem tak szczerze czegoś lepszego, że trafi nam się lepszy biom, ale no. Trafił się jaki trafił. Jest ewentualność, że znajdziemy tu jakąś wioskę. A więc tak, widzowie. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Wybaczcie, że taki odcinek taki krótki, ale no. Mam nadzieję, że będzie dobrze, no bo co? No więc tak. Jutro ogólnie są święta wielkanocne, więc jeżeli jutro nie pojawi się odcinek, a nie wiem, czy się pojawi, to życzę wam wszystkiego, <clears throat> w sensie nie wszystkiego najlepszego, po prostu miłego po prostu świętowania <clears throat> z rodziną, dobrego śniadanka wielkanocnego. No ja się z wami żegnam, nara. A tak w ogóle to <clears throat> możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie Fortnite'a, bo Fortnite <clears throat> mogę nagrywać, ale jestem bambikiem, bo ja byłem padowcem, a teraz jestem na klawie, gram i no. Jak chcecie, to mogę nagrać właśnie. Więc ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Myślę, że miło wam się oglądało. <clears throat> No więc nara i no, widzimy się w kolejnym odcinku.